Halo?
Halo, słuchaj, w piątek nowa edycja Arivi.
A.
Masz być o 18, rozumiesz?
No dobra, już jadę.
Cześć, witajcie, z tej strony oczywiście Buzkaa i jak wiecie, no zbliża się już serwer wielkimi krokami. Postanowiłem dla Was nagrać film, ponieważ Arivi jest jednym z serwerów, które jako w sumie pierwsze bardzo tak cisną ten limit, powiedzmy pistonów, zmniejszają go, bo teraz będzie on zmniejszony z 2000 na 800 sztuk. I właśnie tego dotyczyć będzie dzisiejszy film. Ale na samym wstępie tego filmu chciałem Wam powiedzieć, że brakuje już około 1500 subskrypcji, żeby wbić 100 tysięcy, więc jeżeli chcesz pomóc mi wbić 100 tysięcy, to proszę Cię, zostaw w tym momencie subskrypcję. Oczywiście, jeżeli film Ci się spodoba, możesz zostawić łapkę w górę. Oczywiście od Arivi w komentarzach konkurs dla Was, także co 300 łapek losujemy jednego SVP-a. Musicie napisać swój nick w komentarzu, żebym wiedział, komu taką rangę nadać. Wyniki będą przed startem. Także poprzedni limit pistonów wynosił 2000, czyli było to mniej więcej tyle, a obecny limit pistonów wynosi 800, czyli tyle. <laughs> Jak widzicie, jest to duża zmiana, bo ponad połowę. Czy to mało? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że to jakoś mega nie wpłynie na koblarki. Jedynie może znikną te kuboidy, które tych koblarek miały przesadzoną ilość. Coś, o czym kiedyś gadałem z Augustem swoją drogą z Gildii BSQ. On tam bardzo narzekał na te koblarki, że niektórzy budują kuboidy i mają tyle koblarek, nie da się przebić. I szczerze, jakby wydaje mi się, że te osoby po prostu fajnie sobie ogarniały ten kuboid, bo żeby go utrzymać i żeby tam wszystko naprawdę pracowało, no to trzeba troszeczkę czasu na to poświęcić, zakładając, że ktoś się wbije i niektóre mechanizmy potem trzeba jednak poprawiać po takiej wbicie. Także zajmuje też to dodatkowo dużo czasu, dlatego czasami się nie chce budować tych koblarek, bo jest to no, bardziej czasochłonne niż wyłożenie zwykłego klocka z obsydianu oczywiście. Natomiast no, do obrony daje dużo. Ale dobra, teraz sobie pogadajmy o tym, jakby co nam zmienia jakby taka liczba pistonów. Przygotowałem tutaj takie małe porównanie i mamy tutaj dwa zestawy takich wież. Po lewej stronie mamy wieże, które mają 50 kratek wysokości i no po prostu ich jest tutaj, jeżeli się nie mylę, to jest 16. Czekajcie, zapisałem sobie tutaj. Tak, jest tu 16 wież po 50 kratek, czyli jakby wychodzimy powyżej poziomu TNT, bo na większości serwerów, jak wiecie, po prostu powyżej 50 kratki sobie nie niszczy terenu, nie wybucha, więc na luzie, jeżeli zbudujemy powyżej 50 kratki, czy tam do 50 kratki, to no nic nam raczej nie grozi, jeżeli te koblaczki będą sprawne.
Natomiast jeśli zbudowalibyśmy je do poziomu 40, no to możemy już 20 takich wybudować koblarek, nie? Także przy budowie zabezpieczeń w gildii trzeba by sobie powiedzmy wybrać. Oczywiście można by to jeszcze inaczej zrobić, bo ja kiedyś na przykład, jesteśmy w ogóle na mapie testowej mojej i ja budowałem takie koblarki, które jakby składały się z trzech pistonów i ten piston wypychał, czekajcie, bo to było tak bardziej tutaj, ten piston, ale wezmę sobie jeszcze jakiś inny blok, wypychał tu stone'a i ten działał jakby tak co chwilę, więc wypychał tutaj i ten wpychał znowu mu tutaj i dzięki temu ta koblarka bardzo szybko pracowała. Natomiast wydaje mi się, że budowanie na takie duże serwery, szczególnie jeżeli się buduje na sektorach, które są mocno obciążone, no nie ma sensu, bo wiecie, no czasami się zdarzają jednak te lagi, TPS-y czasami spadają na takich mega dużych wbitach, jednak jak się w jednej dziurze potrafi bić, nie wiem, z 500 osób, no to nie ma co się dziwić, że są po prostu lagi czasem. Można w taki sposób również to budować, natomiast no ja osobiście tego nie polecam na serwery, gdzie czasami występują lagi, albo nawet na serwery, gdzie, nie wiem, jakoś bardzo rzadko się to zdarza. Nie wiem, jeżeli chyba jesteście na jakimś sektorze takim gdzieś daleko i tak dalej, to można sobie pozwolić na coś takiego. Jeżeli was nie przebija dużo gildii, to myślę, że to fajnie by się sprawdziło, bo jeżeli nie ma lagów na serwerze, to taka koblarka może naprawdę o wiele szybciej działać od takiego zwykłego słupka. Natomiast no, trzeba mieć na uwadze to, że jeżeli byłyby lagi, to może się okazać, że ona będzie strasznie słabo działać w porównaniu do takiej zwykłej. No i taka jest bardziej, mi się wydaje, bezpieczna. Natomiast no, kolejną rzeczą, o której trzeba śmiało powiedzieć, ostatnio nawet nasza gildia Roll została o to oskarżona, to było dosyć zabawne, ale na pewnym streamie, nie pamiętam już jaki to był serwer, zostaliśmy oskarżeni o X-raya, ponieważ jakby wbijaliśmy się od razu, jak wiecie, jak mamy tutaj kuboid, bo to jest taki wzór kuboida zbudowany, to wbijaliśmy się od razu od rogu, bo wiedzieliśmy, że oni na pewno mają koblarki, bo 90% community już zaczyna je budować, więc nawet się nie łudziliśmy, że ich nie ma, tylko zaczęliśmy od razu przebijać od rogu, żeby ewentualnie uszkodzić mechanizm, który jakby chroni tą główną koblarkę. O tym sobie też za chwilkę powiemy. I zostaliśmy posądzeni o X-raya, no a prawda jest taka, że jednak większość osób i tak buduje te zabezpieczenia. Fajnie, że powstają jakieś limity, bo faktycznie niektóre kuboidy są po prostu przesadzone czasami, no ale wiadomo, no to wymaga też pracy, więc jeżeli komuś się chciało coś takiego budować, no to według mnie jak najbardziej mógł coś takiego zrobić. Natomiast no, powstał taki limit, zobaczymy, może jeszcze okaże się, że zostanie ograniczony, tego nie wiemy.
Kolejną rzeczą, o której musimy powiedzieć, że przeważnie jakby bedrock jest tak, nie wiem, na pierwszym poziomie, teraz serwery dają też grubszy bedrock, <laughs> ciekawe czemu, na 3 kratki na przykład, żeby tak nie dało się za bardzo uderzyć też od bedrocka czy coś, tych ludzi, którzy sobie tam kopali, bo wiecie, różne dziwne rzeczy się działy. Także jakby w lewym scenariuszu możemy sobie pozwolić na 4 wieże. Jak widzicie, tutaj jakby wziąłem 4 wieżyczki na jedną stronę, czyli 4 strony byśmy byli w stanie z tego, myślę, na spokojnie zrobić. No i w prawym scenariuszu, z racji tego, że jak widzicie, on jest trochę niższy, możemy sobie pozwolić na więcej stron, bo możemy sobie pozwolić, jak widzicie, raz, 2, 3, 4, 5. Więc możemy sobie pozwolić na przykład na 4 strony po jakby, wiecie, 4 wieżyczki, plus jeszcze na przykład jajko na środku możemy obudować też do tego poziomu. Natomiast tutaj występuje prawdopodobieństwo, chociaż tego się jeszcze za bardzo nie robi, przynajmniej ja się nie spotkałem z tym, że w sumie łatwo przestrzelić się nad tym poziomem po prostu pistonów. Jeżeli jakaś gildia naprawdę miałaby dużo pistonów, a byłyby one niskie, to wydaje mi się, że lepiej byłoby się przebijać w kuboid w ten sposób, że wbijamy sobie powyżej jakiegoś tam poziomu, naprawdę wysoko i po prostu jeżeli dojdziemy do środka, to opóźniamy na maksa TNT, jak się tylko da, i żeby TNT po prostu leciało sobie w dół, aż się dobijemy od góry jakby do jajka, no nie? Wiecie o co chodzi chyba. No, tu jest środek kuboida, tu za chwilkę sobie powiedzmy przedstawimy, jak to będzie wyglądać. Tylko muszę wyjść na górę, czekać. O, tutaj jest git. Dobra, i teraz patrzcie, tutaj jakby zbudowałem taki przykład, ponieważ jakby piston przesuwa, jeżeli się nie mylę, na 13 kratek, natomiast obszaru takiego roboczego mamy około 11 kratek, ponieważ tak jakby tutaj dwie kratki przeważnie, no jeżeli tutaj woda by została uszkodzona czy lawa, to już raczej nie ma tej koblarki, także ja przyjmuję, że te dwie kratki sobie pomijamy, no i tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, nie? I tutaj mamy tak samo jakby zbudowane, tylko bez mechanizmu. Czyli to jest powiedzmy taki wzór, gdzie większość osób coś takiego mniej więcej buduje, że są sobie po prostu ściany z dwóch stron. I to jest najbardziej klasyczny po prostu przykład dzisiejszych zabezpieczeń, jeżeli chodzi o gildię. Dodatkowo często ludzie robią tak, że tu jest na przykład kolejna koblarka i tu jest kolejna. Dzięki temu, jeżeli tu byśmy znowu dodali dwie kratki plus te 11, tak jak widzicie, doskonale mielibyśmy tutaj chroniony ten mechanizm. No wiadomo, trzeba by to jeszcze troszeczkę odsunąć, bo TNT, które by tutaj wybuchało, myślę, że na spokojnie by to zniszczyło. To jest też rzecz, o której warto pamiętać. Jeżeli już budujecie takie koblarki, no to oddalajcie sobie jednak jedne od drugich, bo jeżeli na przykład w sumie się buduje czasami takie ściany, no to one też niewiele dają generalnie, bo można tutaj dać na przykład drugi piston, nie? Tylko przy obecnym limicie jakbyśmy zrobili taką podwójną tutaj ściankę, to tak naprawdę tutaj już nie moglibyśmy tego zrobić, bo brakłoby nam pistonów na wszystkie strony niestety. <clears throat> Także chyba lepiej jednak zbudować na pojedynczym pistonie i w sumie może w ten sposób nawet zostało to przez administrację policzone, nie wiem, ale wydaje mi się, że to będzie dosyć ciekawy motyw. Nie będzie aż tyle tych zabezpieczeń, no bo widzicie, przy takim rozsądnym założeniu możemy powiedzieć, że każdy po jednej stronie będzie miał takie cztery wieże, czyli tak naprawdę dwie pary takich koblarek, nie? Czyli główną jakby broniącą i broniącą do tego mechanizmu. Także to jest ciekawa opcja. No dobra, ale idźmy sobie teraz na dół, bo zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądać, jeżeli chodzi o kuboid i jak ja bym mniej więcej na przykład coś takiego zrobił. Także jeżeli chodzi o środek, to tutaj wyznaczyłem fosę, to fioletowe to jest wyznaczona fosa, tak mniej więcej, żebyśmy wiedzieli, dokąd możemy sobie budować. Czekajcie, nie wiem, skąd się ta woda tutaj leje. A, dobra, już chyba wiem. Zrobimy sobie tak. Ta zielona linia, którą tutaj widać, to jest 50 poziom, czyli zakładamy, że powyżej 50 poziomu TNT nie będzie niszczyć. To jest dosyć ważna jakby rzecz, wiecie, bo kiedyś był przykład gildii, już tutaj nie będę wymieniał z nazwy, kto wie, ten wie, która budowała też koblarki, ale zostali oni bardzo szybko przebici od góry, ponieważ strzelając TNT od góry, no jednak nie ma się takiej ochrony. Można też takie płaskie koblarki jakieś budować, natomiast no ominęliśmy sobie wszystkie zabezpieczenia, które oni zbudowali i wbiliśmy się po prostu górą aż do jajka w kilka minut tak naprawdę, bo no nie musieliśmy żadnych koblarek niszczyć, więc no to najlepiej działa właśnie na serwerach, gdzie jest jakby TNT poniżej tego poziomu, nie? I pamiętajcie, że itemy zawsze powyżej się trzyma wybuchania, więc wtedy jest git, nie wysadzą wam skrzynek z itemami i jak to was przebiją, macie co na siebie założyć. Także polecam ten sposób również. No i dobra, i teraz powiedzmy, że jesteśmy tutaj na jajku, to jest tam 20 poziom chyba zbudowany, tam są mniej więcej 21 chyba. Te jajko, właśnie nie pamiętam, strona nie działa, nie mogłem zobaczyć. No i teraz potrzebujemy sobie tutaj jakoś wyznaczyć środek, w którym byśmy chcieli zbudować te koblarki, no nie? Bo trzeba jeszcze jakby uwzględnić to, że gdzieś tutaj przydałoby się zrobić pokoje, zwłaszcza gdy ma się dużą gildię, a te koblarki troszeczkę zajmują. Dobra, zróbmy sobie tak. Okej, powiedzmy, że coś takiego. No i myślę, że gdybyśmy zbudowali gdzieś tutaj na środku mniej więcej jakąś koblarkę, to byłoby git chyba, czekajcie. Dobra, więc tak maksymalnie moglibyśmy coś takiego zrobić, myślę. I teraz jeszcze jest jedno pytanie, bo możemy zbudować to troszeczkę innym stylu. Jeśli zbudowalibyśmy Zabezpieczenie takie, które na siebie nachodzi, to byłoby to lepsze, bo w przypadku uszkodzenia jednej strony cały czas ta druga strona się regeneruje, ale to już jest kwestia, jak wy byście sobie to zrobili. Ja tutaj zbuduję jakiś przykład takiej koblarki z jednej strony, żeby wam pokazać mniej więcej, jak ja bym to widział, jak to można zrobić i jak to będzie się jakby bronić, więc dla przykładu tutaj zbudowałem właśnie takie dwie wieże. Teraz muszę podłączyć jeszcze mechanizm i pokażę wam oczywiście, jak podłączam mechanizm. To podłączenie już było pokazywane kiedyś na filmie, jakby. Ja z tego korzystam, jestem zadowolony, myślę, że to fajnie działa. Nie wiem, może da się to jakoś zrobić lepiej, jak ktoś tak potrafi zrobić lepiej, to niech sobie podłączy lepiej. Ja sobie tak podłączam. I teraz tutaj na dole wystarczy, że dam negację, żeby to nam wszystko śmigało. Cały jakby zegarek opiera się na hopperach i komparatorze, także to musi być na serwerze, jeżeli tego nie ma, no to niestety, ale nie da się zrobić tego mechanizmu, który tutaj będę budował. Także weźmy sobie jakąś tutaj, zróbmy negację. Po prostu można by to w sumie też inaczej podłączyć, nie? Ale myślę, że tak też jest ok. Tylko pytanie, czy ten dolny. Ok, tu się zrobiło. Aha, ok, dobra, bo ta woda powinna jakby spadać na dół. Dobra, oszukamy tutaj troszeczkę, ale no cóż, na serwerze trzeba by to po prostu jakoś inaczej zrobić, bo tu musi być też lawa, no nie? Żeby się generowało właśnie. Po prostu kratkę wyżej by trzeba zbudować całość. No dobra. Weźmy to, co potrzebne. Bezpieczny zegarek to jest taki, mi się wydaje, na 6 hopperów, bo jakby zawsze wiadomo, że jakby nasza maszynka się przełączy. I jak widzicie, z tej strony zacznie to już działać. Fajny jest taki efekt z tymi pochodniami, że to generuje się tak od dołu do góry. Jakby każde po kolei się wykonują. Dobra, ja teraz sobie podłączę na szybko drugą stronę. Bo ja jakby wyłożyłem tak pochodnie, że te pistony domyślnie są włączone, jak widzicie. Można by to inaczej podłączyć, tak żeby były po prostu wsunięte i wtedy nie trzeba dawać tej negacji. No ale to już jest jakby wasza wola, jak sobie zbudujecie, no nie? I jeszcze ważne pytanie, dlaczego, pytanie właściwie, odpowiedź, dlaczego buduję z hopperów, a nie na przykład z repeaterów? Bo repeatery można bardzo precyzyjnie ustawić i podejrzewam, że nawet można by je ustawić, żeby pracowały szybciej niż na tych lejkach. Tylko z repeaterami jest taki problem, że niestety na serwerach czasami zdarza się, szczególnie po jakichś restartach i tak dalej, że te mechanizmy się po prostu wieszają, a no nie miałem jeszcze sytuacji, w której zawiesiłby mi się hopper. Także po prostu ja korzystam z tego sposobu, uważam, że jest też on lepszy, no i nie ma raczej takich problemów, żeby właśnie... Jedyny problem może być taki, jak wam się wbije wroga gildia i ma dostęp do takich lejków, no to może wam coś wrzucić i po prostu wam stanie taka koblarka, no nie? I teraz patrzcie to, o czym mówiłem wcześniej. Jeżeli wbijalibyśmy się na środek, może z tej strony zniszczę, tutaj na przykład, gdzieś, to mamy tak naprawdę koblarkę z dwóch stron, która będzie nas chronić. Jest to trochę wąsko, bo jest, no ale to ma bronić jakby tylko i wyłącznie jajka. I w momencie, w której na przykład powiedzmy, że ten mechanizm tutaj zostanie uszkodzony, czekajcie, widzicie? Ta strona już została uszkodzona, czyli powiedzmy, że wbili się i rozwalili ją. Więc setujemy sobie to na 0. Czekajcie, podlecę sobie. No, setujemy sobie na 0. O, to zobaczcie, ile ta koblarka jeszcze nam broni. Tak naprawdę no dosyć dużo, bo jeżeli ktoś by się wbijał nadal prosto na jajko, to tak naprawdę znowu ma tutaj ścianę. No ewentualnie musiałby się wbijać delikatnie bokiem. Także to jest plus takiej zachodzącej na siebie, powiedzmy, koblarki, no bo wiadomo, ktoś, kto wbijałby się do mechanizmu, mógłby się wbijać tutaj na dole i niekoniecznie cokolwiek by mu to dało, jeżeli chodzi o tą przerwę. No wiadomo, jeżeli przeniosą armatkę, no to wtedy tak, ale dodatkowo, żeby zabezpieczyć te koblarki, musielibyśmy zbudować kolejne koblarki gdzieś tutaj, albo tak nawet trochę bliżej. Po prostu, żeby te koblarki, właściwie może troszkę dalej, bo jakby te drugie koblarki mają bardziej za zadanie chronić już nie jakby samą gildię, a chronić tutaj ten mechanizm, który się tutaj kryje. Więc myślę, że trzeba by to jakoś tutaj ładnie policzyć i dobudować jeszcze kolejne koblarki, które będą bronić. I wtedy przy założeniu, że budujemy je właśnie do poziomu ponad TNT, czy tam zrówno z TNT, czyli do tego 50, na spokojnie pistonów starczy nam właśnie na dwie takie koblarki plus dwie broniące. To czekajcie, zbuduję jeszcze te broniące. Także jak możecie zobaczyć, w ten sposób to wygląda. Dałem sobie taki większy FOV, żeby to było fajnie widać. No i myślę, że taki scenariusz jest taki dosyć fajny, no mi się wydaje, że dałoby radę zmieścić. Może troszeczkę zmienić jeszcze rozmieszczenie tego, ale myślę, że dałoby radę to zmieścić, żeby tutaj zaraz obok były kolejne koblarki i żeby każda strona miała po prostu kilka takich swoich wież. Więc jak widzicie, prosty sposób według mnie mniej więcej tak to może wyglądać, takie zabezpieczenie w gildii. Dosyć standardowo, natomiast ten środek mi się podoba tutaj ze względu na to, że no jeżeli na przykład prawa strona zostałaby uszkodzona, to nadal aż tam gdzieś do tego momentu będziemy mieli ścianę, no nie? Bo widzicie tutaj, o, do którego tutaj dotąd? O, to aż dotąd mamy ścianę, no nie? Zrobioną. Prawda, ta tutaj nie zachodzi niestety.
No ale mówię, można by to jeszcze ewentualnie przesunąć, natomiast zależało mi, żeby tutaj chronić ten zegarek jeszcze i tą całą wieżyczkę. Tutaj zieloną wełną jest zaznaczony piston ten, tutaj, żeby było też to widać, że to wystaje jeszcze za ten piston te kilka kratek. No, mogłoby jeszcze bardziej wystawać, tak mi się wydaje, bo tutaj jest jednak to mało miejsca, więc można by to jeszcze bardziej przesunąć. Natomiast no bez sensu byłoby też robić to w jednej linii, bo wtedy jakby się ktoś wbijał, to wiecie, od razu by dwie zniszczył. Także myślę, że to też jest jakaś obrona. No więc jak widzicie, ja bym to zrobił mniej więcej w taki sposób. Jestem ciekaw waszych propozycji w komentarzach, co wy byście zmienili, a ja mam pomysł, co jeszcze moglibyśmy tutaj zmienić. Ponieważ teraz zbudowane są one do 50. kratki, czy tam 51, bo właściwie bedrock jest na pierwszej. Także jedną kratkę moglibyśmy sobie tutaj ściąć po całości, oczywiście, żeby dojść do tego 50. magicznego poziomu, lub moglibyśmy zrobić coś innego. Gdybyśmy zrobili te koblarki do 40. kratki, tak jak tutaj na przykładzie Wam wcześniej pokazywałem, to zostałyby nam jeszcze dodatkowe 4 ściany tak naprawdę, bo to by nam zostało. Czekajcie, ja tu wezmę jakimś innym kolorem wełny, zaznaczę, żeby to się odróżniało. W sumie mogłem tak od razu na początku zrobić. I jak widzicie, mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery pary, czyli na każdą stronę po takie dwie wieżyczki i jeszcze jedna para, znaczy jeszcze jedna czwórka, która mogłaby na przykład chronić nasz środek gildii. Czyli powiedzmy, że ktoś przebija się przez te wszystkie koblarki i tak dalej, niszczy te mechanizmy i tak dalej. I tutaj jeszcze na przykład, nie wiem, weźmy sobie obsydian tylko do łapki. Tutaj możemy też jeszcze coś zbudować w stylu cobblestone jakiś, cobblestone. Także tutaj jeszcze moglibyśmy nawet od góry sobie popostawiać jakieś taką ścianę, żeby zasłaniała jeszcze dodatkowo jajko w razie przebity. Też jest to, myślę, fajna opcja, wtedy tutaj sobie wskakujemy, robimy jakąś beczkę i knokamy tych typów po prostu, żeby spadali gdzieś niżej. To jest też dobra jakby obrona. Albo też na przykład cztery takie ściany, wiecie. Tutaj dać ścianę, tutaj gdzieś dać ścianę i żeby takie kółko się tutaj też zamknęło wokół tego jajka. Również jeszcze na to by starczyło. Tylko wiadomo, no to wszystko zabiera miejsca, bo widzicie, te dwie koblarki zabrały dość dużo miejsca. Gdybyśmy zbudowali jeszcze tutaj, tutaj i tutaj, no to wiadomo, tego miejsca by się zrobiło mało. Tak naprawdę ten biały kwadrat byłby miejscem na pokoje, więc jeśli tu byśmy jeszcze wcisnęli zabezpieczenia, no to wtedy traci się trochę na funkcjonalności, a tak jakby można by umiejscowić te pokoje w tym tutaj białym trójkącie i byłoby wiadomo, że to już jest taki środek, który naprawdę tam trzeba bronić.
Czy też właściwie można tu craftingówę jakąś fajną zbudować na podstawie tego, co już jest i wyłożyć jakoś craftingami, bo w środku chyba gildii można coś takiego budować. Także jak widzicie, ja mam taką wizję, myślę, że może podobną rzecz nawet zbudujemy już na Arivi. No skoro jest ten limit, to trzeba to jak najlepiej wykorzystać. Nie wiem, czy właśnie budować do 50, czy trochę niższe. To jest wszystko do przemyślenia, myślę. A na ten moment będzie to już tyle. Także dziękuję Wam za oglądanie i koniecznie napiszcie w komentarzu, jakie rozłożenie albo jakie ułożenie Wy byście zastosowali w takiej gildii i dlaczego akurat takie. Pamiętajcie również zostawić łapkę i subskrypcję. Wbijamy 100 tysięcy i do zobaczenia w piątek.